Cześć, witajcie na kanale CTG TV. Ja jestem Paweł i dzisiaj razem z kamerą zawitaliśmy do Katowic, gdzie przepytamy Julka z Cofeina Studio. Zapraszamy. Witaj Julku, cześć.
Cześć.
Powiedz nam, co robisz w Cofeina Studio, czym się zajmujesz?
Głównie zajmuję się nagrywaniem dźwięków oraz ich produkcją,
Późniejszą obróbką.
późniejszą obróbką.
Okej. A dlaczego wybrałeś pracę w studio nagraniowym? Dlaczego nie zostałeś, nie wiem, górnikiem albo kierowcą rajdowym?
No to wyszło przez w sumie trochę przypadek, aczkolwiek, bo ja jestem bardziej, znaczy nie bardziej, ale byłem, czy jestem muzykiem i kiedyś, kiedy jeszcze chciałem, że tak powiem, osiągnąć sukces komercyjny jako, <laughs> nazwijmy to, w branży muzycznej, bardzo często spotykaliśmy się z różnymi studiami nagrań.
Mhm.
Że mnie to interesowało też od strony technicznej, jak to się wszystko nagrywa, to zawsze byłem zainteresowany tym, co się wydarza podczas tych nagrań. Mówię o nagraniach swoich, w których uczestniczyłem jako muzyk od tam dawnych lat. I po prostu zaczynałem się tym na bieżąco interesować. A bezpośrednią przyczyną było chyba oszczędność. Stwierdziliśmy, że tyle pieniędzy wydajemy na nagrywanie swoich własnych piosenek w tych różnych studiach, że czemu by nie przeznaczyć ich na zbudowanie własnego studia, gdzie by choćby jakieś takie bardziej, na początku to miały być niby bardziej do wersji demo czy czegoś takiego sobie nagrywać.
Mhm.
No i tak, taki był to pomysł na początek, a potem w późniejszym czasie to się nam trochę rozrosło, już zaczęliśmy nagrywać głównie siebie, potem, że nam to zaczęło wychodzić fajnie, no to najpierw pojawili się jacyś znajomi, potem znajomi znajomych i tak to się potoczyło, że zostało studio, które teraz stało się główną <laughs> częścią mojej działalności.
Takie studio domowe, studio projektowe. Mhm. Zaczęło się kręcić. Okej. Wspomniałeś o tym, że studio wzięło się stąd, że chcieliście zacząć nagrywać z oszczędności siebie. No i to trochę jakby zahacza o to, co jest teraz dosyć gorącym tematem, głównie gdzieś tam w internecie, czyli o nagrywanie gitary w domu, samemu. No i czy mógłbyś podpowiedzieć coś naszym widzom, jak mają dobrze nagrać samemu gitarę w domu, w domowych warunkach, z wykorzystaniem tego, co mają albo mogą mieć, no wiadomo, bez szalonych kwot, nie?
No gitara jest akurat, znaczy to jest w ogóle temat rzeka, jak nagrywanie wszystkiego. Można opowiadać o tym godzinami. Ja wychodzę z takiej zasady, że chyba najważniejszą rzeczą w nagraniu jakiegokolwiek instrumentu, jakiejkolwiek partii jest to, jak się na nim gra i jak się
No tak.
po prostu umie ten instrument obsługiwać w skrócie i jakie ładne dźwięki z niego wydobywać.
A samo nagranie tego instrumentu to już jest kwestia techniczna i tak naprawdę dosyć prosta. Nie ma tutaj bardzo wielu, znaczy jest bardzo wiele różnych technik, ujęć, możliwości, których będziemy mogli sobie wykorzystywać, żeby to zrobić. Natomiast tak naprawdę wystarczy jeden zwykły, tani mikrofon dynamiczny. Oczywiście mówimy o sytuacji, w której nagrywamy tą gitarę z jakiegoś wzmacniacza i preamp, karta dźwiękowa i już możemy nagrywać. Nie ma tutaj żadnej filozofii.
Najważniejsze będzie przygotowanie, co jesteśmy w stanie jakby wyciągnąć z wniosków, nazwijmy to, ale według Ciebie, osoby, która pracuje na co dzień z dźwiękiem, można w domu dobrze nagrać coś, co będzie później brzmiało i nadawało się, nazwijmy to, do komercyjnego świata, czy nie?
Tak, myślę, że zdecydowanie, ale trzeba byłoby już troszeczkę tego sprzętu mieć i umiejętności.
Okej.
Aczkolwiek dla kogoś, kto jest sprawnym gitarzystą i się nagrywał w różnych studiach, to myślę, że zrobienie sobie takiego setupu w domu to nie jest żaden problem.
To jeżeli już zrezygnujemy z nagrywania w domu, powiedzmy, że chcemy pójść o krok dalej i zrobić coś bardziej profesjonalnego, jak przygotować się do tego, żeby wejść do studia? Co, nazwijmy to gitarzysta, no bo wcześniej mówiliśmy o nagrywaniu gitary, co taki gitarzysta musi mieć bądź umieć, jak się przygotować do tego, żeby bez wstydu, nazwijmy to, wejść do studia, nagrać swoje partie i żeby to wszystko wyszło tak, jak powinno.
W muzyce nie ma demokracji, w mojej opinii. Jeżeli chcemy nagrać jakiś kawałek, który będzie później może jakimś hitem,
Okej, będzie się sprzedawał.
<laughs> będzie się sprzedawał, to przede wszystkim trzeba to wszystko zaplanować od samego początku do końca. Gitara jest tylko z reguły jednym z instrumentów. Czasami może być tylko gitara i wokal, a czasami może być nawet tylko gitara. Znamy chyba takie kawałki, w których na przykład jakiś tam riff gitarowy pociągnął cały numer i bez niego by ten numer nie istniał, nie?
No tak.
Natomiast jest to przede wszystkim dzieło, które jest tak naprawdę projektem, mówię o całej piosence. I z dosyć
Skomplikowaną strukturą.
skomplikowaną strukturą właśnie, dobrze?
Mhm.
I ktoś musi czuwać nad tym, co to tam wszystko ma być. Więc bardzo ważną rolę odgrywa po prostu producent muzyczny, czyli kierownik, który tym wszystkim jako tako zarządza. No i teraz dajmy na to pytałeś się o gitarę. No to pytanie, czy ten gitarzysta jest tylko gitarzystą, który ma zagrać partie jakieś, no to co trzeba zrobić? Nauczyć się ich perfekcyjnie, tak żeby umieć je zagrać sprawnie, równo, czysto, ładnym dźwiękiem w różnych <clears throat> wersjach.
Mhm.
No jeżeli natomiast ten gitarzysta akurat, to często się pewnie też zdarza, sam jest, że tak powiem, twórcą <laughs> swojego numeru, no to sam wie najlepiej, co chce nagrać i jak to chce brzmieć. Ważne jest to, żeby zawsze wiedzieć, co się chce mieć w nagraniu, jako w efekcie końcowym, a nie próbować nagrywać jakieś byle co, a może to się uda, a może tamto, bo to się z reguły w 98% wypadków nie udaje, zajmuje tylko czas, energię i skutki tego są mizerne, więc z reguły lepiej na początku zaplanować dokładnie, co chcemy nagrać, potem zastanowić się, jak to zrobić, czy to umiemy na przykład wykonać, jeśli nie umiemy, to wymyślmy sobie inną, alternatywną rzecz, którą umiemy zagrać, przepraszam bardzo, albo weźmy jakiegoś innego muzyka, który sobie poradzi z nagraniem tego.
Mhm.
To samo odnośnie sprzętu. No. Nie można na przykład przyjść do studia z jakimiś, nie wiem, starymi strunami, zepsutym, buczącym piecem i gitarą, która nie stroi w ogóle, no bo to się po prostu nie uda, no.
A później wymagać, że ktoś to naprawi w miksie.
Tak.
Okej. To przyjmijmy sobie taką sytuację, że przychodzi zespół i stwierdza, oni już wiedzą, co chcą zrobić, mają opanowane wszystkie numery, jest ich powiedzmy 10 i chcą nagrać całą płytę. Jako powiedzmy pierwszego longplaya. Ile muszą mieć, żeby coś takiego nagrać? Ile coś takiego kosztuje? Jakie to są koszty? Nie chodzi mi tutaj o rzucanie konkretnymi kwotami, ale na jaki wydatek trzeba się mniej więcej przygotować, żeby studio nagraniowe mogło coś takiego dla zespołu zrealizować?
No to jest znowuż temat rzeka, bo zależy to przede wszystkim od tego zespołu. Jeżeli ich piosenki są, nazwijmy to już wyprodukowane, oni doskonale, nie mówię w sensie nagrane, tylko oni doskonale wiedzą, co tam ma być, każda nuta jest na miejscu.
Okej. Mhm.
I teraz druga rzecz, ich muzycy, ci, którzy są w tym zespole, czyli cała ta dziesiątka, jest sprawna, umie sobie poradzić z zagraniem tego, co chce zagrać i ma do tego odpowiedni sprzęt i wyposażenie.
Mhm.
Teoretycznie temat nie wydaje się taki straszny, bo potrzebny jeszcze jest nam tylko studio, jakiś sprawny realizator, który to wszystko nagra i później zmiksuje. No i jeszcze powiedzmy koleś od masteringu. Nie fajne słowo koleś od masteringu.
Okej.
<laughs> Specjalista od masteringu.
Specjalista.
Do powiedzmy jednej piosenki takiej przeciętnej, sprawny gitarzysta powinien sobie poradzić w nagraniem gitar w ciągu tam godziny, dwóch maksymalnie, nie? Więc 10 piosenek, no to 20 godzin na takiego gitarzystę. Bębniarz sprawny też powinien załatwić temat całkowicie w jeden dzień.
maksymalnie, bo mówisz 10, no nie wiem, jakie tam jeszcze są inne instrumenty, niektóre 10 utworów, ale
Znaczy 10 utworów, więc powiedzmy, że w zespole będziemy mieli dwóch gitarzystów, basistę, wokalistę i perkusistę, czyli taki standardowy, powiedzmy, dosyć skład i grają sobie, nie wiem, alternatywnego rocka. Mają 10 utworów, czyli ustaliliśmy, że w jeden dzień będzie nagrywał perkusista, około 2 godzin gitarzysta, tak?
no, na numer. Tam, tak.
Na numer, tak, na numer.
No to
Czyli mamy 20 godzin gitarzystę, cały dzień perkusistę, wokalista,
no ze 2-3 dni bym mu dał, żeby tam go nie... Zależy jeszcze, czy w numerze jest dużo chórków, czy nie ma tych chórków.
żeby się nie zakatował.
Z wokalistami jest, wiecie, najbardziej trudna sprawa, bo to jednak oni są najważniejsi w tej całej piosence i tam jeszcze dochodzą różne emocje i takie inne.
No tak, oni są na froncie.
Chociaż sprawny wokalista też przychodzi i śpiewa.
Okej. Dobra. I basista, tak jak gitarzysta? 2 godziny?
Nawet krócej taki basista, to tam ma do grania. <laughs> Nie, to też nie. Sam jestem basistą. <laughs> No ale jest to instrument, w sensie mamy do nagrania jedną linię z reguły w muzyce popularnej.
No tak, no na pewno nie jest to tak wymagające jak większość, nie wiem, partii wokalnych, nazwijmy to, tak?
No nie ma tam... Dokładnie.
Okej, okej.
Ale bardzo często ci basiści później potrzebują na przykład 3 dni, żeby nagrać swój bas. No.
No to już zależy, przyjmijmy, że to jest bardzo sprawny basista i on sobie w jeden dzień poradzi ze wszystkim, tak żeby to po prostu zapiąć od A do Z, z ewentualnymi poprawkami. Czyli co, w tydzień płyta nagrana?
Tak, jest to realne. No nie, jeszcze dołóżmy trochę czasu na miksy
Znaczy nie, chodzi mi o samo nagranie, czyli powiedzmy, że tydzień to jest kwestia nagrania wszystkiego, jeżeli jest to sprawna ekipa, przy dobrej organizacji, okej.
przy dobrej organizacji. Tylko pamiętajmy, że ja powiedziałem o przykładzie, w którym ten zespół ma piosenki całkowicie wyprodukowane, w sensie zaaranżowane i dokładnie wiedzą.
Tak, tak. Zakładamy, że wiedzą, co... Tak, zakładamy, że wiedzą, co chcą, wchodzą i nagrywają, nie ma żadnych zmian jakby w trakcie, no chyba że to jest coś, co wypłynęło, powiedzmy, pod wpływem emocji, zdarza się.
No wiadomo.
Okej, jakie to są mniej więcej koszta? Jesteś w stanie określić?
Szczerze mówiąc nie wiem, jak jest u konkurencji. U nas jest to 150 zł za godzinę, więc... Ale myślę, że jest to średnia taka chyba cena.
Okej.
Są pewnie studia, które są droższe, są...
Na pewno są takie, które są droższe.
No. No wiadomo.
No właśnie, okej, dobra. 150 zł za godzinę, czyli im są lepsi i im szybciej się z tym uwiną, tym mają po prostu taniej. Czyli im gorszy muzyk, tym więcej płaci.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. To jest zasada.
Szanuję bardzo. Wspomniałeś wcześniej o masteringu przy okazji właśnie jakby produkcji całej płyty. No i mastering będzie tym końcowym etapem, powiedzmy, przy produkcji. Dlaczego on jest taki istotny?
Dlaczego on jest taki istotny? Skąd w ogóle się wziął kiedyś mastering? Stąd, żeby ograniczyć nagranie, jak jeszcze były czasy płyt analogowych, nie? Z rowkami.
Żeby dopilnować, żeby dynamika tego nagrania nie przeszkadzała nam, zwłaszcza w jakichś tam skrajnych częstotliwościach, żeby nam po prostu ta igła nie wyskakiwała z tego rowka. To było pierwsze zastosowanie masteringu. No teraz w skrócie on służy temu samemu, żeby nagrania zunifikować do jakiegoś jednolitego poziomu, tak żeby na przykład słuchaczy nie denerwowała różna głośność na płycie, czy na antenie radiowej, czy choćby w YouTubie. Chociaż jak wszyscy zauważyliśmy od dłuższego czasu, chociaż teraz to się już powoli troszeczkę odwraca w wojnie głośności, natomiast no to było główne zastosowanie masteringu i jakby jego cel.
Mówisz o wojnie głośności pewnie? Mhm.
Oraz jeszcze taka unifikacja. Większość realizatorów sobie realizuje na swoich jakichś tam ulubionych głośnikach. No a chodziłoby o to, żeby to nagranie w miarę fajnie chodziło na wszystkich głośnikach, takich jak na przykład słuchacze mają w domu, czy w samochodzie, czy gdzieś tam.
Mhm.
I to jest jakby główny cel masteringu. Natomiast jest jeszcze druga rzecz, którą ja sobie osobiście bardzo cenię. Mianowicie jak wysyłamy piosenkę, dlatego fajnie jest nie majstrować, znaczy nie robić, znaczy często niestety z racji na budżet, bardzo często jest tak, że sami robimy ten mastering, bo zespołu na przykład nie stać na to, żeby zapłacić za dodatkowy mastering, albo więc musimy to zrobić po prostu sami. Natomiast bardzo fajnym jakby zjawiskiem jest to, że możemy go wysyłać do kogoś innego, kto spojrzy na ten nasz materiał już nagrany, nad którym my siedzieliśmy na przykład kilka miesięcy i skrupulatnie tam wymyślali partię, nagrywali i ktoś na niego po prostu świeżym uchem patrzy.
Mhm.
I no jego głównym zadaniem jest zrobienie tego, co powiedziałem wcześniej, czyli po prostu zunifikowanie tego nagrania, a B, no możemy usłyszeć jakieś fajne wskazówki bądź porady, które nam gdzieś przez te kilka miesięcy uciekły po prostu, a są oczywiste i rzucają się totalnie.
Uciekły. Mhm. To jest w sumie odpowiedź na następne pytanie, które chciałem Ci zadać, czyli dlaczego przeważnie wygląda to tak, że mastering wykonuje ktoś inny, a mix ktoś inny, że są to przeważnie dwie różne osoby, a nie, że siedzi jedna osoba i to robi, więc pewnie pierwszą rzeczą jest to, co powiedziałeś, czyli jakby inne spojrzenie na ten cały projekt i no, dodatkowa opinia kogoś, kto się na tym zna, nie?
Dokładnie tak.
Okej, są jeszcze jakieś inne powody, dla których przeważnie mastering wykonuje ktoś inny?
Myślę, że nie, aczkolwiek
Oprócz oczywiście tego, żeby dać komuś innemu zarobić?
<laughs> nie. Myślę, że jeszcze sam mastering jest już procesem od strony jakby, wiesz, jak mamy dobrze zmiksowane nagranie, to masteringiem możemy je tylko poprawić. Jak mamy źle zmiksowane nagranie, masteringiem może coś tam, no ciężko je uratować, nie?
Ciężko je uratować.
Natomiast sam w sobie mastering jest procesem bardzo wymagającym od tego realizatora, dlatego z reguły realizatorzy zajmujący się masteringiem to są mega fachowcy już, którzy drugą stroną znają też kilka kruczków i tajemnic, na przykład na takie, znaczy kruczków czy tajemnic, ale na przykład na takie dziwne zjawiska jak, popatrzcie sobie, na przykład w radiach lecą piosenki i na przykład wchodzi jakaś, no refren, który powinien być najgłośniejszy. Zrobiliśmy sobie miks naszej piosenki i tutaj, jak słuchamy go w studiu, refren wchodzi, ściana dźwięku, urywam.
Ściana dźwięku.
Potem poleciało to na antenie tego naszego radia, słuchamy, wchodzi refren, bzz, wszystko klapa, nie? No i dlaczego, nie? I wiesz, no ci ludzie, no tam oni w radiach stosują taki <laughs> kompresor, wiadomo, bo tam wszystko jest dopakowane do granicy możliwości.
Kompresor na wyjściu? Prawdopodobnie? Mhm.
No i dobrze odpowiedziałeś. No ale kiedyś ci masteringowcy sprawdzali, jak to zrobić, żeby nagranie zrobić tak, żeby jednak w tym radiu też była ta ściana dźwięku, a nie tylko na naszym odtwarzaczu.
Mhm. No, no.
Czyli w skrócie trzeba zrobić trochę inny mastering do radia niż ten, który będziemy sobie słuchali na płycie.
Mhm. Do serwisów streamingowych albo gdzieś tam.
Dokładnie.
Okej, okej. Czy istnieje coś takiego jak wyjściowe pasma, w cudzysłowie, w których możemy zacząć lokować instrumenty, czyli powiedzmy, że od zera, no może nie, ale od 30 powiedzmy herców do 200 będzie to gitara basowa, od 200 do, dajmy na to, 2000 będzie to gitara elektryczna czy akustyczna. Istnieje coś takiego? Jest coś takiego? Praktykuje się w ogóle coś takiego?
Ja bardzo nie lubię tego dzielenia instrumentów na te pasma, o których właśnie powiedziałeś, ale no jest, od strony praktycznej jest, bo widzimy, że jak gramy na gitarze basowej, to jakie częstotliwości słyszymy z tej gitary, to samo z gitarą akustyczną, czy każdym innym instrumentem. Więc oczywiście, że jest coś takiego. Natomiast ja wychodzę z założenia, że zdecydowanie lepiej jest instrumenty nagrać tak, żeby sobie nie przeszkadzały. Czyli no wiadomo, nie możemy na przykład nagrać stopy i basu dokładnie w tych samych pasmach, bo one się nam nie będą się pokrywać i nic z tym nie było.
Będą się pokrywać po prostu.
No chyba, że będziemy się bawili w jakieś sidechainy czy inne takie wynalazki, ale to się generalnie nie jest to w ogóle potrzebne i nic nie wnosi w nagranie, tylko utrudnia i komplikuje sytuację.
Więc najlepiej po prostu te instrumenty umiejscawiać tak, jak one grają naprawdę. A jeżeli no, piec na przykład do gitary elektrycznej, przez to, że sam ma korektor na sobie, bądź gitara sama, bądź wybór gitary umożliwia nam osadzenie tej partii, którą chcemy zagrać, w jakimś tam miejscu. No ja zdecydowanie bardziej wolę podczas nagrania pomyśleć, jak chcę, żeby mi brzmiał ten bas, jak chcę, żeby mi brzmiała, dajmy na to, ta stopa, czy w jakich częstotliwościach, żeby mi grały te gitary, takie nagrać i tam je po prostu zostawić, nie bawić się już tymi ekwalizerami za dużo. I okazuje się, że to, przynajmniej ja to podejście lubię i ono się mi sprawdza. Oczywiście, jeżeli coś się nam nie uda, możemy sobie pomóc tym ekwalizacją, coś podbić, czy tam coś ściągnąć. Na pewno nie powiedziałbym na przykład, że bas umiejscawiamy tam, tak jak powiedziałeś, od tam 30 do 200. No bo ktoś weźmie, założy taką półkę od 30 do 200, pff, bas, nie? No to jest bez sensu. No musimy to robić na słuch. No to nie jest tylko jakaś tam fizyka, tylko, nie wiem, jakieś połączenie, które ma też jakiś... Przecież mamy wiele nagrań, w których bas gra na przykład poniżej stopy tam.
Mhm. No jest taka technika, nie?
No, ja osobiście nie lubię takiego soundu, ale słyszałem wiele nagrań tak nagranych, które brzmią świetnie i lubię je dalej słuchać, no.
Odwracania.
A to, że nie lubię, no bo to jest też kwestia subiektywna jakiegoś tam gustu. A w nagraniach wszelkich, no jak wiemy, nie ma żadnych zasad. Tak naprawdę nie da się czegoś zrobić, znaczy, to jest w ogóle pytanie. Nie da się czegoś zrobić źle, jeżeli całe nagranie jest później świetne, nie? To nie będzie, ty źle tam nagrałeś <laughs> werbel czy coś tam, nie? A oni na przykład wiadro postawili zamiast werbla, no.
Jeśli na koniec to... A to do Metalliki pijesz?
This sound better than the snare on Metallica's Saint Anger.
Czyli teoretycznie istnieją tego typu podziały, no bo tak jak wspomniałeś, te instrumenty grają konkretnymi pasmami, no i no nie da się zrobić tak, że, znaczy pewnie, no chyba się nie da, żeby, nie wiem,
Żeby wszystkie były na tej samej głośności naraz w tym samym miksie.
tak, dokładnie, właśnie, to chciałem powiedzieć, dziękuję, ale nie praktykuje się po prostu czegoś takiego, bo one same naturalnie powinny tam wskakiwać, a nie mamy ich ustawiać.
Nie użyłbym takiego słowa, że się nie praktykuje. Znaczy wiadomo, że każdy instrument musi mieć swoje w miksie, który musi mieć swoje miejsce.
No musi mieć swoje miejsce, no inaczej by go nie było słychać.
Mamy do dyspozycji tylko dwa parametry. No nie, jeden głośnik, drugi głośnik. Jedno możemy dać trochę bardziej w jednym głośniku, trochę w drugim. No to się tyczy bardziej tych wyżej grających instrumentów, no bo ciężko sobie wyobrazić takie coś z basem na przykład.
Dwie stopy.
Ale to i tak to tylko ta góra z tej stopy będzie nam robiła robotę.
No tak, no.
Natomiast no, ja bym czegoś takiego nie chciał zrobić, bym dostał jakiegoś takiego <laughs> padaczki.
Padaczki?
Dobrze sobie chyba uzmysłowić, ja to bardzo lubię, ale też lubię taką muzykę z dawniejszych czasów, typu jakieś lata 80. czy coś takiego, że tak naprawdę cała robota realizatorów, czy tam tych ludzi, którzy czy to nagłaśniają koncert na żywo, czy w studiu starają się zarejestrować kapelę, To jest jak najlepsze uchwycenie tego, co ta kapela gra i zarejestrowanie tego na taśmie, bez jakiegoś dodatkowego udziwniania bądź zmieniania na siłę pewnych rzeczy. Co bardzo często się w niektórych nagraniach teraz spotyka, no ale jeżeli one osiągnęły później te nagrania sukces, to czy można powiedzieć, że one są źle zrobione?
No nie, no to wracamy do tego, ale to, co powiedziałeś przed chwilą, że ty starasz się jakby nie dodawać czegoś, co jest niepotrzebne, przynajmniej ja wysunąłem taki wniosek,
No, zgadza się.
to mam pytanie na temat ekwalizacji, ale całego już miksu na sumie. To jest coś, co powinno się robić, czy coś, czego należałoby unikać?
No przynajmniej z samego założenia. Ja generalnie tego nie robię nigdy, chyba że zepsułem sobie coś w tym miksie, a już nie mam czasu, bo na przykład super jest szybko, żeby to nagranie skończyć, no to wtedy może jakieś tam ruchy bym robił. Ale generalnie nie robię z prostej przyczyny, ponieważ pamiętajmy o tym, że jeżeli używamy jakichś equalizerów, no to te equalizery zawsze będą wprowadzały jakieś przesunięcia fazowe, nie? Więc jak założymy sobie gdzieś tam w łańcuchu equalizer, a potem założymy za nim następny equalizer, no to już sobie całkowicie porozchrzaniamy te tematy, więc choćby z tej przyczyny nie lubię używać jakiejś ekwalizacji na miksie. Wiadomo, że na masteringu też się używa nawet tam DSR-ów czy różnych innych rzeczy, aczkolwiek w mojej opinii lepiej jest zdecydowanie unikać tego typu ruchów.
Okej. Powiedz mi, czym jest i kiedy warto używać saturacji? I to pytanie jest strasznie ogólne, w sensie nie chodzi mi stricte o saturację konkretnej ścieżki, czy saturację miksu w ogóle.
Takie słowo wyszukane, ta saturacja, bo czy ja dobrze rozumiem, że chodzi o distortion bądź przester?
Tak. O nasycenie, no.
Przester.
No powiedzmy.
Ja kocham przester. Na wszystkim. Na wszystkich ścieżkach, zarówno od pieców gitarowych, po tam wszystkich generalnie. Dlaczego warto jej używać, albo i też w ogóle nie używać? <laughs> Niektórzy może, chociaż nie wiem, myślę, że dużo ludzi to lubi. Dlatego, że dodaje harmonicznych i robi nam dźwięk grubszy, w skrócie.
Po prostu bardziej się przebija. Jest lepiej słyszalny, tak? Dobrze rozumiem to, co chcesz powiedzieć?
Tak, a no dobrze chyba. A drugą rzeczą, że ja osobiście lubię przesterowane dźwięki. W ogóle wydaje mi się, że większość ludzi lubi przesterowane dźwięki. Oczywiście zarówno mówimy tutaj o heavy gitarze super ciężkiej, która o dziwo nie jest wcale tak mocno przesterowana, jakby się niektórym wydawało, przynajmniej na nagraniach, nie?
Owszem.
Ale przester od wokalu przez overheady, przez instrumenty klawiszowe,
Okej, czyli według Ciebie warto.
Według mnie warto, ja lubię, jestem fanem.
Okej, znowu wrócimy sobie trochę do nagrywania gitary, elektrycznej gitary. Jak używać w studio efektów gitarowych, tych wszystkich kostek? Czy istnieje według Ciebie coś takiego jak, powiedzmy, nie wiem, najlepszy łańcuch efektów?
W pewnym sensie istnieje, to znaczy jak najmniej. Używać bardzo często w praktyce będzie tak, że gitarzysta postawi cały swój zestaw, w którym będzie miał efekty do wszystkiego, włącznie z, nie wiem, małym telewizorem do oglądania serialu, <laughs> jak mu się nudzi. Natomiast dobrze jest wszystko to wyłączać i używać jak najmniej tych efektów, poza tych, którymi potrzebujemy. Wiadomo, że jest to niewygodne trochę, no bo trzeba to rozpinać i przepinać jeszcze raz. Natomiast one nam bardzo często nawet w tym trybie, niektóre mają napisane, że mają jakiś tam true bypass czy coś, ale one bardzo często albo trochę ten sygnał tną, albo po prostu ściszają.
Mhm. Czy nie są w 100% transparentne, mimo że teoretycznie powinny?
I no nie są, bo nie mogą być, no bo zawsze tam jest w środku jakieś gniazdka czy inne rzeczy, nie wiadomo jak to jest tam w środku pokonstruowane, nikt tego nie sprawdza.
Mhm.
Natomiast jak podepniemy 10 albo 20 na raz, bardzo często jest naprawdę spadek tego. Akurat w przypadku, ja nie jestem żadnym fascynatą kabli ze super złotymi tam jakimiś wtyczkami i kierunkowością i innymi, bo nie wierzę w takie tam rzeczy. <laughs> Ale na pewno kabel powinien być w miarę dobry, o dobrych parametrach, bez trzeszczących wtyczek.
Mhm.
No i to samo się tyczy tych wszystkich rzeczy, więc odepnijmy je wszystkie i zresztą zobaczymy, co się nam wydarzy na naszym źródle, na piecu i później na głośniku. Że po prostu jeżeli będziemy nagrywali z dużą ilością niepotrzebnych rzeczy, pewnie coś stracimy. Aczkolwiek z drugiej strony, jeżeli udaje nam się ukręcić sound, który nas od razu powala, to co się przejmować? Jak jest dobrze, to nie ma co więcej kombinować.
Okej, czyli
Chyba że wiemy, że możemy zrobić jeszcze lepiej.
jeżeli słyszymy, że coś jest problemem, to po prostu szukać w tym, bo im mniej, tym lepiej.
<laughs> Dokładnie.
I pytanie na koniec, w sumie trochę na nie już odpowiedziałeś w naszej wcześniejszej rozmowie. Czy w studio można zrobić coś z kiepskim nagraniem?
No, można. Można nacisnąć delete.
Okej, <laughs> czyli nie można.
Raczej niestety.
Okej, czyli źródło jednak musi być dobre, żeby móc później nad tym dalej pracować, no bo że no w sumie przynajmniej w teorii jest to logiczne, ale powstał gdzieś taki mit.
No niestety bardzo i on ten mit boleje i pokutuje od nie wiem jak dawna, że się tam da wystroić i tak dalej, ale efekt z tego zawsze będzie
Mhm.
Gorszy niż nagranie jeszcze raz.
Gorszy niż nagranie, a czasami nawet bardzo zły.
Okej, rozumiem.
I drogi.
To dla ciebie dobry.
No tak.
Dziękuję ci bardzo, Julek, za rozmowę, za podpowiedzi.
Tobie również.
Wszystkich chętnych do skorzystania z rad profesjonalistów zapraszam do Katowic, do Cofeina Studio. Linki do Facebooka i do strony internetowej znajdziecie w opisie. Adios.
A i możesz mówić, staraj się mówić głośno i wyraźnie, powoli, nie?
Mhm.
Wtedy jest lepszy odbiór, nawet jak mówisz wolniej, ale z sensem, to jest lepiej niż jak mówisz szybko i bez sensu.
To jest lepiej niż jak mówisz szybko. Tak. To jakby nawet bez tego wolno i szybko.
Niż, no, w sensie wiesz, tak jest fajnie, wtedy ludzie
To znaczy po prostu lepiej mówić z sensem niż bez sensu.
Tak.
i najlepiej wolno.
I najlepiej wolno.
I lepiej wolno. Trzy ostatnie. Wytrzymasz.
No.